Witajcie, wędrowcy. Dziś zapraszam Was do refleksji nad energią nowiu w byku. W drugiej części filmu przygotowałam dla nas dodatkowy przekaz z kart wyroczni Awatara. Obecny czas jest jednym z piękniejszych momentów w roku. Wiosna w pełnym rozkwicie i wszechobecne słońce sprawia, że bycze rozleniwienie udziela się większości z nas. Ascendent nowiu ustawiony na Warszawę, czyli praktycznie na większość obszarów w Polsce, wypada również w znaku byka. Mars i Wenus są w swoich znakach, zatem mogą się wyrażać zgodnie ze swoją naturą. Oznacza to również czas harmonizowania pierwiastka męskiego i żeńskiego w każdym z nas. Dodatkowo księżyc będący w wywyższeniu w byku będzie nas nastrajał do harmonii, spokoju i kontaktu z przyrodą. Oczywiście wespół ze słońcem. To, na co warto zwrócić uwagę, to że mamy bardzo mocno obsadzone dwa znaki, barana oraz byka, i praktycznie wszystkie planety poza Saturnem i Plutonem przebywają w dwunastym domu. Gdy patrzę na ten horoskop, to mam jedno bardzo silne skojarzenie. Duchowość ciała. Ta książka ponownie do mnie wraca, ale tym razem w parze z drugą pozycją Aleksandra Lowena. Droga do pełni życia. W obu znajdziecie wiele różnorodnych ćwiczeń, między innymi na uziemienie, które idealnie wpisuje się w ten nów. W jednym zdaniu bioenergetyka jest formą terapii pracującą poprzez ciało, z umysłem i duszą. Drugie skojarzenie to kolacja w ciemności. Jeśli nie mieliście okazji do przeżycia tego doświadczenia, to zachęcam Was do tego. Wyeliminowanie naszego najsilniejszego zmysłu, jakim jest wzrok, niesamowicie wzmacnia percepcję pozostałych zmysłów. Otwiera przed nami nowy świat doznań. Ale po kolei. Podczas nowiu Słońce i Księżyc spotykają się w ziemskim i stałym znaku byka. Na pierwszy plan wysuwa się celebrowanie życia, poczucie komfortu i rozpieszczanie zmysłów. Zauważenie i docenienie tego, co posiadamy i czym się otaczamy. Byk uwielbia twarde fakty i namacalne dowody, że jest doceniany i właściwie nagradzany za swoją pracę i kompetencje.
W znaku Byka przebywa również Wenus, która podkreśli tematy finansów i wartości oraz naszego rozumienia luksusu, piękna i sztuki. Pytania na ten nów to jak doceniamy siebie, jak sprawiamy sobie przyjemność, czym obdarowujemy siebie i innych, jak dbamy o poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji, jaka forma ekspresji artystycznej bądź rzemiosła nas pociąga, jak możemy zmonetyzować nasze pasje i zainteresowania. Nów jest w koniunkcji z Uranem oraz Jowiszem, zatem warto się zastanowić, co może być szansą na nową ścieżkę kariery, rozwój zawodowy, korzystne kontrakty i sojusze. Zwłaszcza że nów jest w midpunkcie, czyli dokładnie połowie drogi między Wenus a Jowiszem. Warto przyjrzeć się naszemu podejściu i przekonaniom do samych pieniędzy. Zastanowić się nad tym, jaki jest nasz poziom świadomości finansowej, jak możemy go podnieść i usprawnić przepływ, wiedząc, że energia nie lubi stagnacji i powinna być w ciągłym ruchu. Zatem odpowiedzmy sobie na pytania, w jaki sposób zarabiamy i jak czujemy się, wykonując swoją pracę, oraz jaką energią emanujemy, gdy wydajemy pieniądze i na co je przeznaczamy. Jak przebiega ta wymiana, co oddajemy i co do nas wraca. Wreszcie, jak możemy lepiej zarządzać tą energią. Koniunkcja Merkurego z Chironem podczas nowiu może nam pomóc odkryć wzorce lub schematy, które nam nie służą, a następnie je zastąpić bardziej korzystnymi. Podczas nowiu mają miejsce dwa sekstyle. Pierwszy z nich ma miejsce między Saturnem a Nowiem, a drugi między Marsem a Plutonem. To pozytywne, wspierające aspekty, które pomogą nam podjąć działanie, które będzie miało szansę stać się pozytywną i trwałą zmianą. Podsumowując, energia wyzwalana przez układ planet podczas nowiu aktywizuje i zaprasza do zintegrowania w nas potencjału koniunkcji Jowisza z Uranem, która może wyznaczyć kierunek naszego rozwoju na kilkanaście lat. Mars daje nam impuls do działania i odwagę zmierzenia się z nieznanym. Wenus zachęca, by działanie było zgodne z naszymi wartościami i równoważyło korzyści dla wszystkich stron.
Uran z Jowiszem dodadzą nam skrzydeł, zachęcą do rozwoju, szerszej perspektywy i zerwania z dotychczasową rutyną i schematami. Saturn pomoże stworzyć plan i nadać realny kształt, a Pluton doda wytrwałości i głębi. Brzmi wspaniale, ale nic samo się nie wydarzy. Będę powtarzać to zdanie jak mantrę. Wszystko jest w naszych rękach. Z wizji przyszłości przejdźmy do tu i teraz, bo archetypowo nów w byku to również zatrzymanie się i skupienie na odczuwaniu wdzięczności i piękna chwili obecnej, a także połączenie z naturą i jej cyklami. Zwłaszcza że dwunasty dom z perspektywy duchowej zaprasza nas do odnowienia przymierza z Gają. Poczucie jedności z naturą zapewni nam spacer boso po trawie czy kąpiel leśna. Nasza praktyka w formie medytacji, qigong czy jogi wśród zieleni przyrody może być dla nas niezwykle przyjemnym, relaksującym i odżywiającym doznaniem, a być może dla niektórych z nas przeżyciem mistycznym. Dwunasty dom zaprasza nas do otworzenia się na odczuwanie energii kamieni, zwierząt mocy, dostrzegania znaków i symboli od duchowych lub anielskich przewodników. Cokolwiek objawi nam Uran, który utożsamia wyższy umysł, będzie sposobem komunikacji, który może stać się dla nas naturalny. Zatem zatrzymajmy się i obserwujmy, bo przekaz płynie do nas cały czas. Chcę zainspirować Was kilkoma fragmentami z książki Ziemia, woda, ogień, wiatr. Nasze połączenie z Matką Ziemią. Jest tylko jedna zasada, jeśli chodzi o odprawianie ceremonii lub składanie modlitw. Musisz to zrobić doskonale. A jedyny warunek, by zrobić to doskonale, jest taki, by pochodziło to w stu procentach z twojego własnego serca. Twoje ciało jest żywiołem ziemi. Jako człowiek nie możesz, nigdy nie byłeś i nigdy nie będziesz oddzielony od świętej Matki Ziemi. To niemożliwe. Tak, możemy o niej zapomnieć, ale nigdy nie możemy się od niej oddzielić, ponieważ my nią jesteśmy.
Zdaj sobie sprawę z tego, kim jesteś i jak wielkim błogosławieństwem jest być tu, być świadkiem i brać udział we wszystkim, czego doświadczasz. Zamknij na moment oczy i poczuj, jak to jest mieć ciało, jak to jest być na tej planecie, jak to jest móc odczuwać ciepło słońca na skórze, chłodną bryzę we włosach, glebę między palcami stóp. Po prostu poświęć chwilę, by poczuć i być wdzięcznym. Spójrz na całe życie wokół ciebie, od najmniejszego owada po największe drzewo. Weź to wszystko, spójrz na cały splendor Matki Ziemi, stworzony dla ciebie, by cieszyć. Zbyt często traktujemy to wszystko jak coś oczywistego. Uświadom sobie wszystkie zmysły. Poczuj, posłuchaj, powąchaj i posmakuj. I zobacz wszystko, co daje ci matka. I bądź wdzięczny. Bycie wdzięcznym jest najwyższym poziomem świadomości. Najprostszym i najpotężniejszym sposobem, by rozpalić uczucie miłości i wysoką wibrację energii w ciele. Poczuj wdzięczność, że jesteś człowiekiem. Podziękuj za swoje ciało i za wszystkie dary, jakie matka sprezentowała ci w tym życiu. Mogłabym przytoczyć wiele fragmentów, ale nie o to chodzi w tym filmie. Jeśli ta pozycja Was zainteresowała, to książka jest dostępna w sprzedaży. Zapraszam teraz do dodatkowego przesłania stali wyroczni Awatara. Przedstawię Wam oryginalne słowa autorki, którą jest Nari Anastasia. Niech intuicja podpowie Wam, jaki kamień wybrać. I co teraz powinniście usłyszeć. Rubin i cyfra jeden. Jaspis epidot i cyfra dwa. Jaspis brekcja i cyfra trzy. Serpentynit i cyfra cztery. Agat sardonyks i cyfra pięć.
Rubin i cyfra jeden. Ewolucja. Nic się nie dzieje, dopóki ból pozostawania tym samym nie przeważy nad bólem zmiany. Poszerzanie świadomości i ewolucja osobista pochodzi z przechodzenia przez różne poziomy transformacji w tobie. Nie ma tylko jednej góry, ale wiele gór w tobie, które przemierzasz. Na każdym poziomie transformacji, zanim wzniesiesz się do wyższych stanów świadomości, często następuje okres dyskomfortu. Ten okres dyskomfortu może być dość trudny, ponieważ zmiany mogą dotyczyć nie tylko ciebie, ale także osób wokół ciebie. Każda góra, na którą wspinasz się w sobie, odpowiada różnym zestawom osobistych wyzwań. Duchowe przebudzenie ma wiele warstw i etapów. Warstwy te utożsamiane są z egotycznym poczuciem siebie i osobowości. Przekroczyć je lub wykonać ten skok wiary z każdej góry to zedrzeć kolejną warstwę, która reprezentuje iluzoryczne poczucie jaźni. Te warstwy blokują cię przed twoją prawdziwą wspaniałością. Na każdej górze przed odlotem puszczasz to, co już nie służy twojemu najwyższemu ja. Z każdym etapem transformacji twoja wibracja wzrasta. Lecisz silniejszy, obdarzony większą mądrością i zrozumieniem. Twoja dusza odbywa tę podróż, aby rosnąć i ewoluować. To jest ewolucyjna ścieżka duszy. Bądź świadomy gór poniżej i przed tobą. I zawsze pamiętaj, że każda góra stanowi okazję do wspięcia się wyżej. Ćwiczenie. Zastanów się nad swoim życiem. Co cię powstrzymuje? Nadszedł czas, aby oderwać się od tego, co już ci nie służy, z miłością. Afirmacja. Jestem odważny, gdy wykonuję ten skok wiary z każdej góry, którą pokonuję w sobie. Jaspis epidot i cyfra dwa. Tarcza energetyczna. Kiedy wysyłamy miłość w odpowiedzi na nienawiść, stajemy się duchowymi alchemikami.
Gdy z natury jesteś wrażliwy i empatyczny, łatwo jest odbierać energię innych. Czasami ta energia może być dość męcząca i wyczerpująca dla twojego ciała energetycznego. Jeśli wyczuwasz i odbierasz energię od kogoś, kto ma wobec ciebie złe zamiary, wyślij mu miłość. Kiedy wysyłasz miłość w odpowiedzi na nienawiść, złość, zazdrość, zawiść, przekształcasz energię rzucaną w ciebie w miłość. To dzięki mocy bezwarunkowej miłości dzieją się cuda. Pamiętaj, że za każdym aktem strachu kryje się wewnętrzne dziecko potrzebujące miłości. Odpowiadanie miłością nie podsyca płomieni gniewu i innych stanów o niskiej wibracji. Zamiast tego gasi tę energię i leczy sytuację pokojem i zrozumieniem. Reagując, odpowiadając i dając się złapać w niższe wibracje energii innych, nieświadomie pozwalasz ich energii mieć moc i rosnąć w tobie. Powoduje to dysharmonię i blokady, które pozostawione nierozwiązane mogą przyciągać dalsze niepożądane scenariusze emocjonalne. Tylko dzięki autentycznemu wyrażaniu bezwarunkowej miłości można osiągnąć uzdrowienie. Jeśli zareagujesz umysłem i założysz tylko maskę spokoju, udając pokochanie emocji, energia o niższych wibracjach będzie wciąż powracać na powierzchnię. Jak mówi przysłowie, to czemu się opierasz, będzie nadal trwać. Tak więc ścieżka najmniejszego oporu jest rzeczywiście ścieżką bezwarunkowej miłości. Ćwiczenie. Wizualizuj kulę miłości otaczającą tych, którzy pochodzą z miejsca strachu i codziennie wysyłaj im kochające myśli. Afirmacja. Kultywuję uniwersalne współczucie i nieskończoną miłość do wszystkich istot. Jaspis brekcja i cyfra trzy. Uzdrawianie dźwiękiem. Ten, kto zna tajemnicę dźwięku, zna tajemnicę całego wszechświata. Ta karta przypomina ci o mocy dźwięku w twojej ludzkiej postaci. Twoje ciało składa się z wibrującej energii. Twoje komórki składają się z atomów, które składają się z cząstek. Cząsteczki te, gdy się je dokładnie zbada, są wibrującą energią. Bez względu na wszystko, twoje ciało nieustannie wibruje.
Z tego powodu częstotliwości dźwięku, takie jak śpiew i muzyka, mogą mieć głęboki, leczniczy wpływ na organizm. Jako wibrujące istoty łatwo jest pozytywnie lub negatywnie wpływać na energię wibracyjną. Słowa, piosenki i muzyka mają moc wzbogacania Twojego życia lub służą jako katalizator do osiągnięcia pełnego potencjału. Zanieczyszczenia dźwiękowe, takie jak ruch uliczny, negatywni ludzie, syreny, telewizja, radio, a nawet przygnębiające, smutne melodie, mogą powodować niepokój na poziomie komórkowym, energetycznym. Natomiast dźwięki natury, muzyka o wysokich wibracjach, mantry, pozytywne afirmacje i inspirujące melodie instrumentalne mogą mieć głęboki, leczniczy wpływ na organizm. Bądź świadomy tego, co pochłaniasz energetycznie. Karm swoje ciało dźwiękami, które cię leczą i inspirują. Prosty akt przełączenia się na poruszającą duszę muzykę zamiast radia może zdziałać cuda i pomóc ci wejść w stan flow. Absorbując uzdrawiające dźwięki, stajesz się bardziej świadomy swojej połączonej natury i jedności z całym życiem. Ćwiczenie. Słuchaj nastrojowej muzyki, mantr i naturalnych dźwięków natury, aby codziennie podnosić na duchu i odmładzać swoją duszę. Afirmacja. Jestem odnowiony i zainspirowany pięknymi dźwiękami miłości z Matki Ziemi. Serpentynit i cyfra cztery. Twórcza iskra. Bycie kreatywnym to odważny akt oderwania się od strachu i odkrywania swojej ekspansywnej duszy. Każda dusza jest twórcza w swoim rdzeniu. Jedynymi barierami, które powstrzymują przepływ kreatywności przez ciebie, są ograniczenia twojego umysłu, takie jak obawa, strach, krytyka i osąd. Ta karta reprezentuje potrzebę uwolnienia się od wszelkich myśli, które powstrzymują cię przed odkrywaniem swojej prawdziwej, twórczej natury. Odkrywanie swojej kreatywności to wspaniały sposób na obserwowanie rozwoju twojej wspaniałej duszy.
Jak lustro zanurzasz się w najgłębsze zakamarki swojej duszy i lepiej rozumiesz, kim jesteś, swoją podróżą, blokadami, mocnymi stronami i nieograniczonym potencjałem twórczym. Kiedy zdecydujesz się być kreatywnym, pokonasz swoje obawy, że nie będziesz wystarczająco dobry i zburzysz mury, które z uporem budowałeś przez dłuższy czas. Z każdym odważnym krokiem, jaki podejmujesz w celu zbadania swojego twórczego światła, zyskujesz większą jasność i wgląd w to, kim jesteś i zbliżasz się do tego twórczego, wspaniałego światła w sobie. Energia twórcy w tobie zostaje zrealizowana i dołączasz do innych, którzy są oddani światłu wypełnionemu pokojem, miłością i harmonią. Kiedy odkrywasz swoje kreatywne światło, łączysz się bezpośrednio ze źródłem. Otwierasz bramy inspiracji, które rozpalają twoje wewnętrzne dziecko i łączą cię z twoją wewnętrzną prawdą. Pozwól swojej wyobraźni poszaleć i autentycznie wyrazić światło swojej twórczej duszy. Ćwiczenie. Odkryj swoją kreatywną stronę poprzez takie formy ekspresji jak malowanie, pisanie, taniec i śpiewanie. Afirmacja. Jestem kreatywnym kanałem miłości wyrażającym olśniewające światło duszy. Agat sardonyks i cyfra pięć. Mądrość natury. Pozwól, aby pieśń Matki Ziemi nakarmiła Twojego ducha i otworzyła bramy miłości. Łączyć się z naturą to łączyć się poprzez jedność miłości. Ta karta zachęca do relacji z naturą. Masz już piękne połączenie z Matką Ziemią i poprzez swoje twórcze wyrażanie miłości inspirujesz wielu. Zanurzając się bardziej w naturze i łącząc się poprzez kochającą świadomość, połączysz się jeszcze głębiej z duchem Matki Ziemi. Ta wymiana energii sprawi, że poczujesz się ożywiony i będzie ci służyć do ciągłego odnawiania własnych zasobów energetycznych.
Rośliny, drzewa, trawa i kwiaty komunikują się telepatycznie i przemówią do ciebie w sposób, który zrozumiesz. Każda organiczna forma życia inaczej wyraża swoje światło. Im bardziej się z nimi połączysz, tym większy będzie twój związek z ziemią, a także z ludźmi wokół ciebie. Dostrajanie się do częstotliwości Ziemi to po prostu bycie obecnym i poszerzanie poziomu miłości do rozwijającej się wokół ciebie magii. Spędzając więcej czasu na obcowaniu z naturą, wyostrzysz swoje zmysły i umiejętność komunikowania się z wszelkimi formami życia organicznego. Świat natury zawsze cię poprowadzi. Podziękuj sobie za bycie tak otwartym, jak byłeś. I pozostań otwarty, ponieważ jest więcej rzeczy, którymi Matka Ziemia chce się z tobą podzielić. Ćwiczenie. Wyjdź na zewnątrz i z głęboką wdzięcznością połóż dłoń na drzewie. Obcuj z tym drzewem i słuchaj z otwartym umysłem i sercem mądrości, które to drzewo ma się z tobą podzielić. Afirmacja. Jestem bogaty w duchu, ponieważ przyjmuję piękno i jedność Matki Ziemi z surowością i miłością. Celebracji piękna życia nie tylko podczas nowiu w byku wszystkim nam życzę. Dziękuję.